Siemano, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku modyfikacji do G T A pięć. Dzisiaj mam dla was coś naprawdę pasującego do G T A. Nawet sam twórca mm, wspominał, że to jest takie D L C. To mogłoby być bez problemu sprzedawane jako D L C, a chodzi oczywiście o moda Animal Ark Shelter. Na polski można to przetłumaczyć jako, jako takie schronisko dla zwierząt. Mi się zawsze schronisko kojarzyło z psami, ale jak za chwilę zobaczycie, są także tutaj inne, inne, inne zwierzęta oprócz właśnie psów, co za chwilę wam się postaram zaprezentować. Miejscówka, w jakiej znajdziemy nasze schronisko, jest to, już wam mówię, to jest dokładnie, dokładnie tu, tu jest całe nasze miasto, a tutaj e, znajduje się właśnie ta miejscowość, także znaczy o, to schronisko. Linki wszystkie macie do pobrania w opisie tego filmu, także zachęcam do przetestowania samemu tego moda, a my idziemy właśnie do naszego schroniska. Tak wygląda, tak wygląda ten budynek. Jak widzicie, są to jakieś koguciki, koty, myszy, rybki i psy, a my musimy się udać na zakupy i mamy tutaj całą zgraję naszych, naszych, naszych um, zwierząt, które możemy kupić. Jakieś koty, kury, husky, różne psa, różne rasy psów. W ostatniej wersji moda właśnie doszedł ten lew, z tego co wiem, i kojot. W sumie moda nagrywam drugi raz, bo wyszła nowa wersja, która usunęła pewną rzecz, o której zaraz powiem i ona się pojawi już za niedługo. Aha. Rotate. Można mu wygląd zmieniać? Tak, my można wygląd zmieniać naszym pieskom. Ja sobie, czekajcie, wybiorę, ja sobie wezmę huskiego, tylko takiego ład-, ładnego bym chciał, pasującego, bo ja mam huskiego w, w prawdziwości, że tak powiem, tylko hmm, no nie ma tutaj takiego pięknego psa, ale dobra, niech sobie będzie, niech sobie będzie ten, także ja biorę tego psa. Pamiętajcie, już e, próbowałem, jeżeli macie trainera i weźmiecie, zmienicie sobie skina, to wtedy nie będziecie mogli kupić właśnie tego naszego zwierzątka. Niestety nie, nie wiem, gdzie jest ten zwierzak, czy on się gdzieś zbagował, czy co. Dobra, w skrócie klikamy o, klikamy o i możemy sobie zobaczyć, mamy różne właśnie tutaj rzeczy, które możemy rozkazać nas-, naszemu pieskowi. O, widzicie, husky się pojawił, jest to nasz y, piesek. I jeszcze była jedna opcja, bo mamy zaczekaj, tutaj możemy mu rozkazać, żeby czekał. Możemy sprawdzić, ile ma mm, punktów zdrowia oraz żeby się steleportował. A jeszcze była opcja zaatakuj najbliżej stojącego przechodnia. I to niestety u mnie nie działało. Z tego co czytałem, innym też to nie za bardzo chciało, chciało działać, ale powiedzmy, że mojego pieska, znaczy nie, nie będę strzelał mojego pieska, bo nie o to tu chodzi, ale możemy iść z powrotem do sklepu i kupić, dokładnie, możemy kupić mu jedzonko, także jest to naprawdę, naprawdę spoko, okej. I mm, dzięki temu zwiększa nam się zdrowie naszego psa. I w sumie tu już mógłbym zakończyć prezentację moda, bo na razie nic więcej nie ma.
E, także jakieś dodatkowe rzeczy na pewno się pojawią. Fajnie by było, jakby pies, pies nam się levelował, takie trochę Pokemony by z tego by wyszły i żeby inni ludzie też mieli te, te zwierzęta i później byśmy, e, byśmy sobie nimi walczyli, czy coś takiego. To są moje takie dziwne, mm, dziwne, dziwne o, marzenia. Powiedzmy, że marzenia. I zobaczcie, piesek będzie za nami normalnie biegł, dokładnie biegnie za nami, także możemy z nim iść na fascynujący spacer. To, takie coś jest naprawdę spoko na singlu. Bardzo mi ten mod pasuje do G T A, mam nadzieję, że dokładnie nie potrąci mi go. No i pieskam, pieskowi możemy kazać, żeby tutaj za nami czekał. Z tego co widziałem po, po zdjęciach, pies może także z nami jechać. Niestety nie mam pojęcia, jak to działa, dlatego przetestujemy to, przetestujemy to teraz. Może nie w tym samochodzie, ale w tym większym. E, nic się nie dzieje. Piesku wskoczysz ze mną, czy, czy jak? Czekajcie. Okej, piesek niestety nie chce ze mną wskoczyć. Ale ja mogę mu rozkazać chyba, teleportując go po prostu. Aha, pasażer. A, tego, powiem wam, że tego chyba wcześniej nie było. Dobra, enter, pyk. I mamy pieska, mamy pieska z nami. Czekajcie. Nie, ja nie chcę. O, ja chcę V, zmienić sobie kamerę. Czy, o jest, wi-, widzę, widzę pieska, widzicie wy też go, także e, jak widać można, można bez problemu sobie e, psa przewozić. Możemy go zabierać na jakieś fantastyczne wycieczki i wędrówki. Powiem wam, że husky potrzebują dużo ruchu, także pójdziemy, znaczy pojedziemy sobie na jakąś górę i tam sobie pobiegamy z naszym <laughs> pieskiem i zaraz zakończę tą prezentację moda, bo tu w sumie więcej na razie się niestety nie da, nie da, nie da zrobić, ale dziwię się, że tej opcji nie było domyślnie w G T A. Takie wiecie, żeby mieć psa. Tam chyba w G T A pięć Michael? Michael? Chyba miał jakiegoś pieska, ale nie można było tych zwierząt zmieniać, także mm, taki mod jest naprawdę spoko. Taki wiecie, dodatkowe, dodatkowe R P. Wow, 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 co, co, ja, co ja zrobiłem? Dobra, tu chyba jest, tu chyba jest odpowiednia, odpowiednie miejsce. O, widzicie, pies nawet umie sobie otwierać drzwi, a zamykać umiesz? Nie, niestety nie umiesz. Ciekawe, czy zaatakuje kogoś, jeżeli ja zaatakuję jakąś osobę. Atakujesz, piesku? Widzicie, w psa nie mogę strzelać, także yy, nic nie będziecie mogli zrobić, sadyści. Czekajcie, ja spróbuję i tak przejechać psa. No, tylko że tutaj niestety nie ma e, żadnych samochodów, ale chcę zobaczyć, czy samochód, o, który będzie jechał, a widzę, że coś jedzie, wykryje, mm, wykryje psa, czy spowoduje z nim kolizję.
Tak, widzicie, wy, wykrywa bez problemu psa. Czekajcie, bo ja bym chciał, o dobra, wezmę sobie ten samochód. Mam nadzieję, że ktoś mi go, ta osoba, która prowadzi, odda mi go po dobroci. O, dokładnie, o to właśnie mi chodziło. Jasne, tam miałem samochód, ale... Ale potrzebowałem czego innego. Dobra, już gościu, już dziękuję bardzo. I spróbujemy teraz, czy da się naszego psa, e, psa zabić albo uszkodzić, bo na razie pasek H P jest w sumie bez sensu, bo no naszemu psu nie może się stać krzywda, chyba że no policja albo jakieś inne dziwne rzeczy się staną. Dobra, i niestety psa zabiłem. Psa się da zabić. Nie, nie wiem, czemu to sprawdzałem, naprawdę. Czuję się jak taki chory, chory człowiek. Ale psa można zabić. Widzicie, nie wstaje. Nie wiem, czuję się teraz naprawdę głupio, nie powinienem tego robić, dlatego oddam się policji, niech, e, niech mnie skują, bo zasługuję na karę, naprawdę, zasługuję na karę, nie powinienem tego robić. I co? I chyba będę kończył ten odcinek. To było głupie. Przyznam się, nie powinienem zabijać tego psa. Wiem, że to jest tylko pies. Bar- widzicie, bardziej się przejąłem zabijaniem psów niż, niż że zabiłem jakiegoś tam człowieka. Jasne, to jest gra komputerowa, <laughs> nie przesadzajmy. Ale chyba w tym odcinku to by było na tyle, bo nie mam pomysłu, co mogę z tym psem jeszcze takiego zrobić, skoro on na razie nie chce atakować ludzi. Tak to bym zrobił po prostu z nim zadymę i mój zwierzaczek by na pewno też mi pomógł. Szkoda, że można mieć tylko na razie jedno zwierzę. Tak to bym sobie też zrobił taką armię psów i można by było siać, siać zadymę. Także co? Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. W piątek będzie kolejny, kolejny odcinek z R P G Moda, a za tydzień będzie kolejny odcinek mm, kolejny odcinek z cyklu modyfikacji do G T A. Sorry, jakoś tak nieogarnięty dzisiaj jestem. Także dziękuję wam bardzo za uwagę i widzimy się już niedługo. Na razie!